W obronie Polski. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Portale internetowe zmieniają zasady społecznościowe i zaczynają cenzurować treści. Informacyjny kropka kim. Wiedza naszą bronią. Nie od dzisiaj wiadomo, że wiedza jest kluczem w walce z każdym reżimem, jednakże jest to bardzo niewygodne dla korporacji i innych wykolejeńców tego zdemoralizowanego świata, którzy na wszelkie sposoby chcą nam zamknąć usta, aby nas karmić swoją zepsutą do szpiku kości propagandą i trzymać nas, oczywiście dla naszej ochrony, pod kłoszem niewiedzy. Nie dopytuj, uwierz nam na słowo, jesteśmy mądrzejsi od ciebie, to wszystko dla twojego dobra, chcemy dla ciebie jak najlepiej. Czy nie brzmi to wspaniale? Może i tak, szkoda tylko, że to perfidne kłamstwa, mogliśmy się o tym przekonać przez ostatnie lata zamordyzmu i propagandy, która wywołała masową panikę na niespotykaną dotąd skalę światową, bombardując nas wielkim resetem. Najmądrzejsi z tych najgłupszych rozpychają się łokciami w naszej piaskownicy, wprowadzając swoją wizję świata bez pytania kogokolwiek o zgodę, częstując nas przy okazji dobrodziejstwami technologii, takimi jak tożsamość cyfrowa, nanotechnologia grafenu czy piętnastominutowe miasta, prześcigając się przy tym, kto zdobędzie najwięcej zdezorientowanych umysłów niewinnych ludzi. I to wszystko pod pretekstem ochrony środowiska. Śmiechu warte. Jak mogliśmy się spodziewać, nasi władcy opanowali już media głównego nurtu i ruszyli z buta, aby odebrać nam resztki wolności, której szukaliśmy na różnych platformach społecznościowych takich jak Facebook, TikTok czy inne, zmuszając je do zmiany zasad społeczności, tak aby maksymalnie ocenzurować nasze treści, które nie pasują do przyjętej przez nich narracji i za które już niedługo będziemy musieli zapłacić, aby pozostać w kontakcie ze znajomymi, chyba że poszukamy innych rozwiązań, takich jak na przykład portal społecznościowy kimbook kropka co lub czat internetowy po prostu kropka kim. Byłoby nie w porządku względem innych, gdybyśmy pominęli przy tym wszystkim YouTube, platformę wideo, która do momentu przejęcia przez światowego giganta Google była naprawdę fajną platformą rozrywki, gdzie można było w gronie przyjaciół spędzić miły czas słuchając muzyki, nieprzerywanej co pięć minut reklamami. Niestety to już przeszłość. Cenzura na YouTube też ma się wspaniale, ponieważ YouTube razem z Facebookiem są pionierami, jeżeli chodzi o tę dziedzinę ograniczania informacji. Na szczęście istnieją jeszcze inne platformy wideo, na których można wyrazić swoje zdanie oraz dzielić się wiedzą, na przykład Rumble, i miejmy nadzieję, że tak zostanie. Tak czy inaczej, musimy zdać sobie z tego sprawę, o co w tym wszystkim chodzi i jaki zamysł towarzyszy globalistom. Nie trzeba urodzić się Einsteinem, żeby zauważyć, że wszystko było od kilkudziesięciu lat skrupulatnie planowane i jest obecnie realizowane na naszych oczach, ku szkodzie dla zwykłych kochających się ludzi, aby pseudobogowie pławili się w luksusach, przyznając sobie władzę nad innym człowiekiem. Jest to coś, nad czym nie powinniśmy przejść do porządku dziennego, ponieważ jest to niemoralne i niedopuszczalne, więc użyjmy w tej kwestii naszego prawa wyboru i powiedzmy głośno nie.
Ty jesteś kreatorem własnej rzeczywistości.